Cześć, tu Ania, to jest Omnomnom i mamy dzisiaj przefenomenalne produkty. Pierwszym z nich są najdłuższe chipsy o smaku steku z grzybami firmy Pokusa i jak tylko zobaczyłam taki produkt, który nazywa się Najdłuższe chipsy, stwierdziłam, że o nie, ja to muszę mieć. To są oczywiście takie chipsy, które są robione z puree ziemniaczanego, tak jak Pringlesy, ale po prostu pomysł jest świetny. Co prawda tutaj tych chipsów chyba dużo w środku nie ma, zaraz zobaczymy. dwanaście chipsów jest w środku, ale one są naprawdę długie. I produkt jest produkowany w Polsce i to jest polski pomysł. No jak to Polacy tylko mogli coś takiego fajnego wymyśleć. Chipsy są, zobaczcie, jakie długie. Mm. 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 A przede wszystkim smak. Są naprawdę mocno oryginalne mm. I stek z grzybami. Ja steku z nie czuję, ale grzyby czuję. To są przepyszne chipsy grzybowe. Mm. Wiecie, że ja nie jestem amatorką chipsów, ale te naprawdę bardzo, bardzo mi smakują. Mm. I muszę je gdzieś daleko odstawić, bo pewnie pochłonęłabym całą paczkę. Pewnie zapytacie mnie, gdzie można je kupić. Ja je widziałam ze wszystkich sklepów, po których chodzę, a wiecie, że chodzę po wielu, tylko w jednym sklepie to było Społem Żoliborz. Także <laughs> ja wiem, że nie wszyscy mają dostęp do Społem Żoliborz, ale nie mogłam się powstrzymać, żeby tego produktu Wam nie pokazać. Drugim produktem jest batonik figowy i ja bardzo figi lubię. On występuje w trzech wersjach, z jagodami, z malinami i zwykła. Ja oczywiście wybrałam z malinami i ten baton tutaj zapewnia nas, to jest najciekawsze, że jest bez cholesterolu, bez składników mlecznych, bez tłuszczy trans, koszerny, bez G M O i odpowiedni dla wegan. Także ja nie znam chyba nikogo, kto by nie mógł tego batonika jeść, chociaż pewnie ktoś się pojawi pod spodem, kto mi powie, że jest uczulony na figi. Ale zaraz, zaraz, <laughs> haha. Moi drodzy, słuchajcie, bo tu jest na pierwszym miejscu mąka pszenna, więc on nie jest bezglutenowy. Skład mnie jakoś mocno nie zachwycił, ale zobaczmy, jak smakuje. On się składa z takich dwóch właściwie batoników. Aha, i ta mąka razowa jest taką otoczką, a w środku jest ten dżemik figowy.
Mm. Przyznam, jest dobry. Ostatnio, pamiętacie, ja jadłam bagatelki. To jest taka bardziej puszysta, razowa wersja bagatelek właśnie dżemem figowym w środku. Bardzo smaczny produkt, ale bardzo smaczny w kierunku takich osób, które lubią razowe produkty. Jeżeli nie lubicie razowych produktów, lubicie pszenne bułeczki <laughs> bialutkie, no to to Was nie zachwyci. Ale jak ktoś lubi takie razowe rzeczy, to, to doceni jakby ten figowo-razowy smak. Jest to przyzwoite. Wyczuwam też te maliny. Teraz po chwili one odzywają się gdzieś tam z tyłu języka, czuję to, ale nie jest to taki produkt taki wow, rewelacyjny, że ja po prostu się rozpływam. Nie będę teraz się trząsła, żeby zjeść całość, ale nie powiem, że smakował mi. Był całkiem niezły. A to, na co się trzęsę, to deserek, bo deser dzisiaj będzie taki typowo pode mnie. Deser nazywa się Riso Chocolate. Jest to deser z Millera. Ja mam niezwykłą słabość do Millera. Jak byłam mała, to oglądałam z dziadkami mm, zawsze niemiecką telewizję i tam była taka reklama Alles Miller oder was? No i to mi się tak kojarzy. Oni po prostu wlali, wiecie, ten marketing do mojego mózgu, więc jak ja widzę Millera, to się cieszę. <laughs> I tutaj mamy czekoladowy ryż z kokosowym sosem. Czy może być coś bardziej rewelacyjnego? Ja jestem bardzo ciekawa, jak to będzie smakować. Tego kokosowego sosu już nie widać. Ach, aha, bo jest pod spodem, dobrze. Mm. Mm. Jest przepyszny. Jest czekoladowy, jest kokosowy. Naprawdę bardzo mi smakuje. Tylko tak jak ja mówię, ja nie mam pojęcia, czy to jest wynik tego, że Miller <laughs> zniszczył mi mózg jako małej dziewczynce swoim marketingiem, albo jeszcze nie zdarzyło mi się, żebym jadła jakiś produkt Millera, który mi nie smakował. Po prostu ja uwielbiam wszystkie, więc to albo jest ich dobra jakość, albo po prostu <laughs> ja jestem przez nich zmanipulowana, ale po prostu oh my god, teraz sprawdzimy sobie, co tu mamy, czy mamy coś strasznego. E, mamy wodę, mamy róż, mamy cukier, mamy kakao, no, maślanka, mleko pełne, dekstroza, jaja, czekolada, guma guar. Powiem wam tak, oprócz gumy guar nie ma się do czego przyczepić. Naprawdę przyzwoity skład, jak na taki tego typu deserek, bo one zwykle są doładowywane jakimiś koszmarami. Pycha. Mm. Wspominałam, że ja uwielbiam wszystkie deserki z ryżowe z mlekiem. To jest jeszcze inna sprawa, że mam do nich niezwykłą słabość, więc połączenie czekolady, deserku ryżowego z mlekiem kokosa. No to mm. Ja was już żegnam. Trzymajcie się, moje kwiatki. Do zobaczenia już wkrótce. A ja zabieram się do kończenia tego deseru.